Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i jak widzicie, pogłoski o mojej śmierci były przesadzone. Jestem z wami z powrotem, już żywy. Głos jeszcze nie najlepiej, ale myślę, że już bliżej niż dalej ideału, moi drodzy, więc kontynuujemy naszą rozgrywkę. Przeglądałem sobie troszeczkę mapę, zastanawiałem się, jak to będzie wyglądało. No i twierdzę, że może mi się nie udać to zdobycie Steadwick, więc będę po prostu próbował do skutku. Będziemy nagrywali wszystko, mianowicie wszystkie nieudane próby, udane próby. Miasto Steadwick znajduje się gdzieś tutaj. Za moment tutaj powinien być garnizon. Ten garnizon jest bardzo, bardzo irytujący, nie można w nim też używać czarów, co bardzo utrudnia samą rozgrywkę. Sporo z Was sugerowało mi różne opcje. Właściwie najczęściej pojawiającą się radą było oczywiście używanie bohatera z logistyką, z na przykład samymi smokami i Dimension Door, czyli wrotami wymiarów. Mianowicie przeskoczyć, użyć po prostu kilka razy Dimension Door, jak się ma zboostowaną manę z wiru magii w lochach. Użyć po prostu kilku skoków wrotami wymiarów. Ja nie jestem pewien, czy mam magię powietrza, żeby to działało sensownie. Mam na podstawowym, czyli mało. Użyć kilku skoków wrotami wymiarów i po prostu wpaść do zamku wroga, kiedy nie ma tam bohatera. To jest w zasadzie jedyna szansa, bo bohater ma dużo silniejszą armię od nas, ma dużo lepszego bohatera od nas i ma dużo lepsze artefakty od nas, więc konfrontacja z nim może być bardzo, bardzo, bardzo trudna. Zobaczymy, jak to się uda. Wiem, że on gra na skoczku, więc no, to daje nam jakąś szansę, to daje nam jakąś szansę na zwycięstwo. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwiąże. Ale za moment, moi drodzy, jeszcze chciałem pogadać o takich, wiecie, bieżących bieżącościach, ale to spokojnie, za momencik. Na razie przyjrzyjmy się w ogóle, co się działo ostatnio. Tutaj, jak powiedzieliście, tylko prawdziwy dowódca, to znaczy chodzi o to, żeby mieć oczywiście dowodzenie na bohaterze, żeby podnieść ten artefakt. Smocza grota, legowisko Mantykor, aha, pierwszy dzień. Dobra, rzućmy okiem, co ja chciałem robić przede wszystkim. Tutaj mam taką sytuację, tutaj mam taką sytuację, dobrze. Przejdźmy zatem tutaj, róbmy legowisko Mantykor. Manticore bez zbędnej zwłoki i myślę, że tutaj ratusz, zdecydowanie ratusz. I co na pewno będzie mi potrzebne, to w ogóle na dłuższą metę, ale to na razie będę potrzebował siarki do tego, bo chcę zrobić siarkę, chcę zrobić smoki. Czy co ty masz? No spokojnie, możesz to pogonić, towarzystwo. Zamiast mi... Może was? No. Dzieją się rzeczy. Dlaczego nie? I obawiam się, że fakt, że gram sobie tak powoli, może mnie zaboleć. Nie wykluczam po prostu, że no nie uda mi się tej mapy zrobić, bo taką możliwość też biorę pod uwagę. To nie jest tak, że... O, pancerz cudów to zawsze jest okej na propsie. Że nie wykluczam po prostu, że może mi się po prostu to nie udać, więc z tym też trzeba się liczyć. Czy ja mam jakiś przychód siarki? Pokażcie mi. Nie mam.
Okej, no to zaczyna to być problematyczne. Gdzie jest kopalnia siarki w takim razie? Tutaj nie ma, tu mogę mieć do smoków ewentualnie. Tu jakieś ognisko pominąłem, okej, wyjdźmy na górę. Kopalnia siarki, kopalnia siarki. Tu jest pierdolniczki, czyli siarka gdzieś pewnie tu będzie, a chyba nawet jest tutaj. Ja jestem tutaj. To bardzo słabo, bardzo słabo, moi drodzy. Zatem, bez zbędnej zwłoki od razu robimy magazyn zasobów. Inferno. Rtęć dostarczasz. Dobra, na razie w takim razie olejmy budowanie tam. Ja będę potrzebował po prostu wszystkich możliwych sił, które będę mógł użyć, ażeby... Za dużo trasy ruchu na takich pierdołach, za dużo. Ach, tu jest też siarka, grupa żywiołaków powietrza. Oj, ty masz morale z dupy, to niewiele będziesz w stanie zrobić. Patrzcie, jak się bazyluszki tu ukryły. Dobra, ja bym chciał troszeczkę z wami porozmawiać dzisiaj na temat jakby tej mojej nieobecności, mojego choróbska. Mówię, to się rozwijało od paru dni, ja tak w zasadzie to kompletnie zignorowałem. Jakby wszystkie objawy, które się już pojawiały wcześniej, tak mówię, a no przecież co to tam, przecież gorszych chorób się wychodziło i nie było problemu i tak sobie olewałem to, olewałem to, olewałem to. W czwartek wieczorem jeszcze byli u mnie znajomi, bo ja tak mówiłem, no okej, no charcham, prycham, tak, no nie jest jakoś tam najlepiej, ale znowu też bywało gorzej, prawda? Więc myślę, że do przeżycia. I tak sobie to dziarsko po prostu przez dłuższy czas olewałem, aż tu nagle przyszedł piątek. I tak jak wam mówiłem wcześniej, ja przygotowywałem film na urodziny, mojej mamy 50. urodziny miała, więc przygotowywaliśmy z ojcem i z braćmi, przygotowywaliśmy taki film, troszeczkę taki jakby hołd w podziękowaniu dla niej za te lata, które jest z nami. Więc ja też miałem cały czas to na głowie, więc to też mogło to też wpływać na pewno na czas, który miałem na większość czynności w czasie dnia. No ale wyszło chyba nawet fajnie. Problem był taki, że jakby no, końcówka montażu właśnie, Jezu, dlaczego ja tym herosem zbieram? No dobra, wiecie co, zobaczymy, jak się nie uda, to się nie uda, trudno. Mam town portal, myślę, że można jakoś próbować się bawić. Myślę, że zaraz przeteleportujemy się tutaj i tą część zaczniemy czyścić. A przedtem jeszcze oczywiście przeskoczymy przez nasz zameczek klasycznie. I tak mówię, dziarsko sobie oczywiście żyłem, aż wstałem właśnie niestety w piątek rano, no i na dobrą sprawę nie byłem w stanie się ruszyć, bo po prostu fakt, bolały mnie wszystkie mięśnie, jakie mogły mnie boleć w organizmie. No, byłem coś takiego, jakbyście mieli, wiecie, zakwasy na każdej możliwej części ciała. O ile jesteście w stanie sobie coś takiego wyobrazić. No to mniej więcej taki był mój stan. Jezus Maria, jak to się zwało teraz? Darkborough, znaczy no, na pewno. Więc to mniej więcej był taki stan i to było co najmniej przesrane, co najmniej przesrane. No i kurde, i była lipa, bo z jednej strony musiałem włączyć stoper, którego nie włączyłem. Chyba z 5 minut nagrywam, załóżmy. Żebym miał jakąś tam świadomość, może więcej, może mniej. Nie chce mi się sprawdzać.
Z jednej strony musiałem, wiecie, ogarniać taki temat filmu, a z drugiej strony jeszcze były materiały dla was. I tu problemem było to, że no, nie miałem tych materiałów przede wszystkim, a był już piątek. A wiedziałem, że wyjadę na 2 dni, czyli nie będzie mnie na sobotę i niedzielę. No i niestety nie przygotowałem się jakoś zawczasu, przez co no, wy nie dostaliście materiałów na weekend też, nie? No ale mówię, dopiero o 14 chyba, po 14 dopiero moja dziewczyna do mnie wpadła, podrzuciła mi trochę leków i byłem w stanie w ogóle wstać i zmontować ten film jak najszybciej dla mamy, więc no to było wszystko, co byłem w stanie zrobić. Niestety więcej mi się nie udało. Za co jest mi przykro, bo powinienem w sumie się był przygotować wcześniej, no ale tak jak mówię, miałem dosyć ostro napięty okres ostatnimi czasy, więc no, nie miałem możliwości ku temu praktycznie w ogóle. Więc no cóż, było, było jak było. Mam nadzieję, że teraz wrócimy na dobre tory. Dzisiaj wieczorem mam też dla Was jakąś kolejną małą niespodziankę. A czy nawet myślę, że mogę zdradzić, że jest ona trochę powiązana z Warcraftem, ale trochę innej formie niż jak robiliśmy to dotychczas, więc zachęcam do sprawdzenia, bo myślę, że będzie warte tego. Myślę, że będzie warte. No i cóż, co jeszcze by można dodać ciekawego? O, poza tym to mówię. Bardzo ładne miejsce tam, gdzie byliśmy na tej imprezce. I w sumie tak się potem się śmialiśmy właśnie w domu, że odchorować po prostu trzeba chcieć. <laughs> Że po prostu byłem w dosyć słabym stanie, no i stwierdziłem, kurczę, no nie można tyle chorować, trzeba już być zdrowym. No i przestałem być chory po prostu, tak? Bo to był w zasadzie jeden dzień takiej naprawdę hardkorowej grypy, naprawdę takiej, wiecie, ja byłem na 4 czy 5 różnych przeciwbólówkach, a ja generalnie nie biorę żadnych leków, praktycznie nigdy. Jedyne co biorę, to mogę wam nawet pokazać, mam takie magiczne, o Jezu, co tu się dzieje? Takie magiczne tabletki mam tylko. O, to się, coś takiego. O, Padma Basic, jest cholernie drogie, ale to jest taka kompozycja, czekajcie. To jest taka kompozycja, wiecie, naturalnych ziół i różnych rzeczy. I to jest taki kolosalny suplement diety. Bardzo drogi, ale bardzo dobry i bardzo sprawny. Zwłaszcza gdzie ja mam strasznie do dupy dietę. Moja dieta jest strasznie słaba. Ja bardzo mało rzeczy jem i dzięki temu po prostu mój organizm jest dosyć ostro przeeksploatowany, bo po prostu no, nie dostarcza mu po prostu różnego rodzaju różności do tego organizmu. Ja mam bardzo ograniczony jadłospis. Wiem, że to jest problem, bo ja się nigdy nie nauczyłem jeść dużej ilości rzeczy. I to jest straszny problem, że nigdy się ku tej stronie nie skierowałem, żeby jakkolwiek sensownie zacząć jeść w moim życiu. No, jest jak jest. Każdy ma jakieś defekty, to jest mój. Welcome to my world. World of Red Bull. Kościeje, no niekoniecznie jestem zainteresowany. Dobra, Jezu, dostaję cały czas super propozycję armii. No. Okej, tu jakiś zameczek, Kilder. Dobra, no wiecie co, zawsze jakiś przychód, nie? Zawsze jakiś przychód. Tak na to trzeba patrzeć.
Zrekrutowali się, ale mają tylko fort, więc luz. Jeszcze bez bohatera są. No szkoda, że wszystkie jednostki postawili, ale okej. Chyba damy radę. Mam tylu strzelców, że nie powinno być problemu. Niestety nie mam masowych jeszcze czarów. Brakuje mi magii ziemi masowej, brakuje mi magii powietrza, którą olewałem bardzo długo i bardzo namiętnie. Jak jest to z szybkością? 7 do 5 do 5 do 7 do 6. Okej. Do 300. No w sumie tej many mam. Przyrypmy mu trochę przez głupi ryj. Super. W stronę strzelców, okej, to ma sens. Pozbądźmy się. Nie, nie pozbędziemy się. Jeden kuszluk zdechł. Janek Wiśniewski padł. Zapraszamy, zapraszamy. Z otwartymi ramionami przyjmiemy. Szczał w ryj. Komu teraz szczelić? Tobie na przykład. Dawajcie. Teraz ty. Dobra, ty już nie grasz. Teraz ty. Gryf poleci pierwszy. A, sprytnie. Spryciarz. Pom, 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 pom. Przyłupmy mu przez głupi ryj. Kim by cię zabić? A mogłem w sumie w tego i tak, mogłem na odwrót w gruncie rzeczy to zrobić. A, dobra. Tutaj już jest pozamiatane i tak. O Jezus Maria. Jakie gałgany. Ach, tutaj jeszcze ci stoją. Dobra, tutaj akurat zabite. No nie, no nie żartujcie. Dobra, po wszystkim. Zobaczymy, jak się rozwinie. Co? O, mistrz magii ziemi, przynajmniej tyle. Magii powietrza, bardzo bym potrzebował mistrza. Bardzo, bardzo bym potrzebował. No ale mówię, jak się nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie. Tak jak mówi stare polskie przysłowie. Tu chyba nie mieli bohatera, bo wygląda na to, że nic nie zostało zbadane tutaj. Więc mogę, myślę, że założyć w ciemno. Ochrona przed piorunami to nie jest jakoś coś, na czym mi specjalnie zależy. Więc chyba damy radę dalej. Czwarty poziom. Wrota wymiarów, wrota wymiarów. For fuck's sake potrzebne są wrota wymiarów. Wskrzeszenie to już mamy. Slayer niewiele nam da. Expy. Bohater musi być na sensownym poziomie, żeby w ogóle marzyć o czymkolwiek. Dobra, otwierajmy po prostu wszystko, co się da. Kilku konnych, jakiś artefakt. Sensownie. No on jest pewnie mocniejszy. O właśnie, jak widzicie, ma tego Kendala zajebanego, który ma po prostu statystyki chore. Mam więcej miast niż on, więc zakładam, że on ma w tym momencie 3 miasta chyba. Mam też więcej hajsu, ale cała reszta jest w totalnej dupie. On ma pewnie ogranicznik bohaterów wynikający z poziomu trudności, bo poziom trudności nakłada na komputer posiadanie ogranicznika w armii. W ilości bohaterów, przepraszam. Kolejny. Zapewne z tego wynika cały problem.
O, chyba właśnie, ja wiem jak to jest. Tu jest jeszcze... Mógłbym go pozbyć tego zamku. Mógłbym spróbować to zrobić. Oni tam mają ten zamek. Brakady. Brakada, moi drodzy, to są magowie, czyli forteca. Ich jeszcze poznamy. Brakadę jeszcze będziemy mieli okazję poznać. Ale obawiam się, że cały mój pomysł na przejście tą drogą to był błąd. Bo jest trzeci miesiąc się zbliża. Cyklo Population Doubles. No, nie najlepiej. Nie najlepiej. Wiecie co, nawet ja sobie tak pozwolę, myślę, że nawet jeżeli tą misję przegram teraz, to fakt, że będę wiedział co, gdzie i jak się znajduje, myślę, że i tak nam da bardzo dużo jakby takiego wywiadu. Okej, mamy czerwonego bohatera. To jest Sania, czyli nią się nie przejmujemy. Tak, i tutaj zbliżamy się ku Brakadzie właśnie. Was nie potrzebuję. Jesteśmy już przy Brakadzie, czyli przy... No i było tam, że są posiłki z Brakady, nie wiem czy pamiętacie. Weź expa jakiegoś. Przebij się tędy. Zobaczymy, co tutaj się znajduje. Tu jest jakieś wojsko. Nie, stajnie zrób na pewno. Okej, tutaj. Ile brakuje do groty Nestle? Dobra, zróbmy to. Na pewno na początek. Dimension door, dimension door. Chuj, chuj, chuj do dupy. Chuj do dupy. Tak się nie powinno grać. No jeszcze zabrana kopalnia teraz. No ja ma chyba tutaj tytanów w tym miejscu. Przynajmniej powinien mieć, o ile pamiętam dobrze. Zobaczymy zaraz. Widzę, że kradniesz co się da. Facture. Tutaj nie było jego zamku? Łeb bym sobie dał usiąść, że on ma tu zamek. A może to jest właśnie jakaś gildia magów, nie? Nie wiem, zobaczymy. Jeden kuszluk out. Zabijesz go? No, jest coś zbyt do dupy. Dobra. Podejdź jeszcze tym golemakiem, żebym wiedział, w co mam strzelać. Wyjdź tu. O, no dobrze. No to wygraliśmy szybciej niż przypuszczałem. Miki, jak to idzie? Sprawnie, sprawnie. W miarę, więc... A znajdowanie drogi nie jest mi potrzebne. Czary? O, jest gildia magów. Nie, jest biblioteka. Jak z czarami? No jest slow, coś jest. Dobra, no grunt, że mamy ten punkt. To już jest nasze. No patrzcie, to był jego warsztat. Nie? Nietypowe. Przyznacie sami. Weź co tutaj zostało. Będziesz miał swoje wojsko, w sumie ulepszone. Będzie chyba to lepiej działać niż ta twoja armia.
Załóżmy, że tak. O, na przykład coś takiego zróbmy. I spróbuj upolować tą głupią cipę z warki. Ty przebij się tędy, przez kiklopy. Nawet nie będziesz musiał się przebijać przez kiklopy. A jest ich sporo, to będzie dosyć problematyczne. Oj, czas mi ucieka. Czas mi ucieka i to tak dosyć szybkim tempem. A skoro stąd postałem bohaterem, znaczy, że bo ten zamek jest tutaj, Stedwick jest tutaj. Ja tyle pamiętam jeszcze. Dobra, co trzeba zrobić, to na pewno. Tutaj będzie potrzeba siarki, tutaj jeszcze potrzeba siarki. Ok, mam już chyba trochę targowisk, więc ten kurs nie jest już zły. Użyjmy troszeczkę tego hajsu, żeby zrobić to. Błędem było, że ja chyba szybko tych smoków nie przejąłem. To będzie utrata dwóch, trzech smoków więcej, które mógłbym mieć, bo zwiększyłyby mi posiadaną przeze mnie armię. Zdolność do rekrutacji oczywiście. Przepraszam, tutaj się pomyliłem. Dobra, po bohaterze. Tyle dobrego. Zbroję, nie wiem, czy potrzebuję jakoś strasznie. Zbieraj, co się da tutaj. Kradnij, co popadnie. I jest garnizon. A jest prosty dosyć garnizon. Nie będę ukrywał, że to nie jest jakiś mega trudny garnizon. I to nie jest magiczny garnizon, co daje nam szansę na mass slowa. Z drugiej zaś strony, ja nie mam jakoś strasznie silnej armii, a to jest znowu tylko horda, horda. Obstawiam, że 50, 25, 40 i 25 jeźdźców bym stawiał, że tu będzie. Zaryzykujmy, spróbujemy tą bitwę przeprowadzić. Jak nie, no to będziemy musieli tak scenariusz rozpocząć od nowa i tak. Mogłem, będąc w sumie przy tym zamku, przeteleportować się konny plus 5. O Jezu. Dobrze, teren mi podszedł. Przynajmniej tyle dobrego. Ma slow, ma slow. Szybko. I zacząć trzeba używać shielda, jak słusznie zauważyliście. Jest to przeze mnie lekceważona umiejętność, co jest, myślę, że kolosalnym błędem z mojej strony. Zwaituj to na razie. Ojej. Chyba będzie trzeba wczytać autosave. <laughs> Chyba na pewno. Ta armia jest fajna, ale nadal jest jej mało. Tak, wczytamy autosave, teleportujemy się ku zamkowi i może z tej strony rozpoczniemy uderzenie. Może to w jakiś sposób się uda wtedy. Zostań tutaj. No nie chcę w ciebie uderzać za wszelką cenę. Blind? No to blind. Żeby go ominąć troszeczkę. Jak najdłużej. Spróbuj tego już domontować. O, nie udało się. Ja nie mam jeszcze wozu z amunicją. To będzie dosyć bolesna kwestia. Brak wozu z amunicją na moich menduzach sprawia, że im się zaraz kończą strzałki.
Tej zwłaszcza. Tutaj chyba jeszcze jedna strzałka została. Dwie. No to nadal nie jest to zbyt budujące, przyznacie sami. Ile ty będziesz miał blinda? Dużo tur jeszcze, nie? Dużo, na pewno dużo. Spróbuj tego uderzyć. Dobra. Jazdą zajmiemy się później. Na pewno nie będzie to przyjemna konfrontacja. Niemniej jednak, no, trzeba ją odbyć. Tutaj uderz. Bij tego. Zamorduj tego. I wal tu. Dobra. Te strzały tej 38 są dosyć istotne, jeżeli chodzi o przebieg walki. Uch, prosta strzała. Od tego kusznika. Zabolało. Przyrżnijmy zatem wskrzeszeniem może, nie? Mam szaleństwo. To może być jakieś rozwiązanie dla naszej gry. Shield. Dobra, ty już nie grasz. Zmontuj tego. 10 gryfów. Tego. Tego. Jeszcze raz. Dobra, po kuszniku. Trzeba coś z tym pajacem wymyślić. Wiesz co, ty to masz ile strzał? Jeszcze jedno. To ja bym twój strzał chciał ocalić, bo twój strzał ma spore znaczenie dla przebiegu tej rozgrywki. Harpia, odleć tu. Ty odejdź tu. Ty stań tutaj. Ty podejdź tu. Ty spieprzaj tu. Ile to masz ruchu? No. Nadal masz. Wystarczająco. Ty defenduj. Przywal. O, Bożeż ty mój. Posrało mi się. No, ty nie zabijesz, ty nie... Ty. Odejdź tu. I teraz tak. Okej. I teraz trzeba w niego naparzyć czym się da. 335. Przez głupi ryj. Dobra. Jedziemy. Może nie wyjdzie tak źle. Kusznika powinienem wskrzesić. No. No, wjedziesz we mnie już w następnej turze, więc... Dobra. Ty uderz. Teraz ty. Ty. No, całą artylerią. Jak się tylko da. Dobra, wskrzeszamy kogo? Meduzy czy... Meduzy. Zbierz kontratak. Dobrze. I teraz tu. I jeszcze raz. Okej. Niewielkie straty.
Przyznacie sami, że nie najlepiej. Czyżby tu był drugi garnizon? Aha, okej. No to taka była walka o pietruszkę. No dobra, grunt, że coś mamy. Grunt, że coś mamy. Trzeba się w następnej turze wrócić. Spróbować rozpocząć tą inwazję w końcu. Jest pierwszy dzień tygodnia, ulepszajmy co się da. Zrekrutujemy ile się da. 7 smoków. Będzie mało. Bałem się, że to będzie za mało. Inferno. Gdzie mam czary? Jeszcze jakieś rozbudowane, czy nie mam gdzieś? Nie mam nigdzie poza tym miejscem. Zrób tutaj tak, na pewno to. Na pewno będzie trzeba kupić siarki. Dobra, Alamar, teleportuj się do Darkborough. No, zacznijmy od tego. Zacznijmy od ulepszenia się. Powinienem trochę inaczej przeteleportować się. Powinienem się przeteleportować najpierw przez zamek, który ma o Jezus Maria. Wozy z amunicją. Trzeba na odwrót to zrobić. Jeszcze przeskoczyć przez faktur szybko. Facturę. Bo ja mam chyba u siebie balistę w zamku, o ile pamiętam. Bo ten wóz z amunicją, jak widzieliście, był dosyć trudną kwestią do obskoczenia dla mnie. Many mam akurat wystarczająco, więc tym się nie przejmujmy. Niestety tu poświęciłem turę na zbudowanie, więc te czary mi jeszcze odpadną przez dłuższy czas. Jak wygląda sytuacja? Dobra, mamy poulepszane. Jedźmy z tej strony. Smoki będą nas siarkę przede wszystkim kosztować, więc zostawiam sobie je na koniec tą przyjemność. Och, no nie jest to zbyt optymistyczne. 4000 za sztukę, czyli 7000 razy 4, 14, 28 tysięcy potrzebuję na smoki. I 14 siarki. 28 tysięcy, 14 siarki. Okej, coś wymyślimy. Myślę, że tyle, nawet więcej. Tyle. Tyle. Hop i hop. Spróbujmy. Powinno się udać. 28 kafli. Poszło. Teleportuj się do Kildare. No tu będą stajnie, przynajmniej dostaniesz ruchu. Otóż to. I co? Jedź w tą stronę. To jest magiczny garnizon. Kurwa mać, no przecież to walka z nim to będzie przesrana. Co tutaj? Nic w sumie. Chyba błąd. Chyba powinienem był z tej strony uderzyć. Będziemy musieli chyba ten scenariusz zacząć jeszcze raz. No nic, spróbujemy ten push wykonać. Może się uda, może się nie uda. Znaczy wątpię, żeby on się miał udać. No, nie ma jakiejś większej szansy, żeby to się miało udać, bo to jest trudna misja. A ja się do niej zabrałem jak pies do jeża. Powinienem robić na jedno posiedzenie. No nic, najwyżej będę mądrzejszy o tą wiedzę. Spróbujmy to zrobić. No brak czarów będzie kurwa tak zły.
Tak zły. No, nie można rzucać czaru. Dobrze, że przynajmniej te patałachy jadą w moją stronę, to jest skoczek. Tutaj. Troglodyci. Dobra. Ach, niepotrzebnie. Niepotrzebnie, zdecydowanie niepotrzebnie. Pozbądź się... No, nie pozbędziesz się go. Tak? Co, tak? No, liczyłem trochę na co innego. Dobra, pozbądźmy się ciebie. Teraz tak. Dobra, po gryfie. Teraz ty. No, o Jezu. Boli, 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 boli. Dużo chimer poszło. O Jezus Maria, ale to zaboli. No i brak wskrzeszenia. Kolejny po prostu prognostyk sprzyjający moim szansom w tej bitwie. Dobra, no zabij go, no co masz innego do zrobienia. Dobra, no sobie dasz radę z nim, powinieneś przynajmniej. 8. Tak. Dobra, ile strat? Chimery. Najbardziej bolą. On mnie zaraz uderzy, jeżeli ja tu za długo postoję. Właśnie. On podzielił armię? No i to jest prosta bitwa. Może się uda. Tak po tej bitwie musimy skończyć materiał, bo już trwa chyba za długo. Zróbmy tak. No co, tak? Why not? Dobra. No co, ty? Nie zabiję cię, ale... Tak. Może powinienem był zwejtować ten ruch. Teraz podejść gdzieś tu. Do pół dystansu. Ile? 133 jeszcze zostało. Nie zabijesz go na pewno. Jest nawet mocny bohater. No to był zły ruch. Podejdźmy tutaj. Dobrze, przynajmniej się na nim skupię. To jego można wskrzesić zawsze, nie? Dobrze. O kurwa mać. Dobry Boże.
Dobrze, że mam ten czar, nie? No, nie byłoby najlepiej bez niego. Jeden smok upadł. No dobra. Dobra, tutaj teraz. No, zabijesz? Dobrze. Teraz ty powinieneś przeciąć się przez niego. No, przynajmniej tyle. Ty zabijesz? Nie zwiewasz jeszcze? Dziwne. Zwiał. Zaawansowane powietrze. Zapiszmy grę i spróbujemy to zrobić w kolejnej misji, dobra? Takiego cliffhangera wam zrobię. Trzymajcie się ciepło. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy. Pa, pa.